No i proszę, jesteśmy w samym centrum gór. Śnieżek jeszcze świeżutki. To co jest, ogólnie śniegu jest bardzo dużo, ale to co widzicie tam to jest śnieg z nocy, bo tutaj praktycznie co parę godzin pada w górach dalej, kiedy tylko na dole pada deszcz, bo temperatura no nie jest zbyt wysoka, mamy w tej chwili około dziesięć do jedenastu stopni na dole w dolinie, bo świeci słońce, jak słońce zaraz zajdzie, to pewnie zrobi się około sześciu siedmiu, w górach będzie pewnie nieco ponad zero, więc ogólnie rzecz biorąc będzie ciężko. Ale trzeba sobie jasno powiedzieć, że już jest lepiej niż miało być, bo miało lać cały dzień, a jak widać nie leje, a ja mam jedną świętą zasadę, czyli nie przeszkadza mi, jak mnie już gdzieś dorwie na trasie deszcz. Znaczy, wolałbym, żeby mnie nie dorwał, ale jak już mam mnie dorwać, to niech mnie dorwie na trasie. Natomiast byleby nie wychodzić w deszczu na rower, bo to jest najtrudniejsza rzecz do przełamania. Jest szansa na to, że wyjdziemy na rower w słońcu. O, a propos, o wilku mowa, więc myślę, że uda się dzisiaj cokolwiek przejechać, bo prognozy pogody są takie, że ogólnie rzecz biorąc myśleliśmy, że nic nam się nie uda przejechać i tylko jutro zobaczymy finish Giro w samej Cortinie, a ciężko będzie gdzieś wyjechać. Na przełęczach jest masa śniegu i jutrzejszy etap to będzie naprawdę totalny hardcore, bo na Passo Giau normalnie jest tylko wycięty przejazd przez zaspy śniegu, a tak to jest pełno, pełno śniegu. W tym roku w ogóle wiosna w Alpach jest opóźniona, jak się jedzie po dolinach, to też widać, że śniegu jest wszędzie dużo, że zieleń jest jeszcze niespecjalnie rozwinięta, tutaj wszystko, wszystko jest opóźnione ładnych parę tygodni. Nie tylko w Polsce było tak z zimą, tutaj też tak jest. Apartament, jak widać, jesteśmy prawie że w centrum Cortiny, kilometr od, od centrum Cortiny. Cortina nie jest tania, no ale cóż, to był ostatni etap tak górski, na który mogliśmy się wybrać. Nie mieliśmy dużego wyboru. Ja nie mogłem pojechać wcześniej, ponieważ Kasia miała pewien ważny egzamin związany ze swoją pracą i musiałem być w tym czasie w Krakowie, trochę ją wesprzeć, więc tak wyszło, że ostatni górski etap Giro, na który mogliśmy zdążyć, to właśnie etap w Cortinie, dlatego jesteśmy w Cortinie. Bo gdyby tak nie było, to pewnie byśmy pojechali gdzie indziej, bo tutaj jest trochę drogo i jest bardzo górsko, więc żeby sobie pojeździć na rowerze, to maj to jest jeszcze troszeczkę za wczesny moment, żeby tutaj e, śmigać. Jeżeli chodzi o testy, tak jak mówiliśmy wcześniej, sprawdzają je Austriacy, Włosi ich na granicy nie sprawdzają, żadnych kontroli, natomiast testy sprawdza gospodarz w domu, ponieważ przepisy są takie, że jeżeli nie macie testów, to powinniście zostać na pięciodniowej kwarantannie, więc pani, u której mieszkamy, z, sprawdzała testy. Oczywiście co może sprawdzić, to może sprawdzić, no ale generalnie rzecz biorąc testy są e, wymagane, nie muszą być P C R, mogą być antygenowe, a to ważne, ponieważ antygenowe są dużo tańsze niż P C R, około sto trzydzieści do stu czterdziestu złotych, a nie czterysta, więc jeżeli jedziecie teraz do Włoch, to nie pakujcie się w testy P C R, można sobie zrobić antygenowe znacznie tańsze. Oj, coś czuję, że słoneczko zaraz minie, ale dojeżdża Tomasz i będziemy jechać. Jak widać, Cortina już gotowa na Giro.
Chociaż no tu jest ten minus, że to miasto jest teraz trochę martwe, no nie? Nie ma po prostu, tak jak to w takich małych wioskach
Jak się w ogóle wczoraj dowiedziałem, oni będą tędy wjeżdżać tutaj po...
po kostce, tu będzie finish. A,
I finish jest przy ratuszu.
fajnie, ale w nocy, oczywiście w nocy wszystko sobie tylko możliwe jest na różowo podświetlone, łącznie z wieżą kościoła. No ale właśnie minus jest taki, że to są, to jest teraz po sezonie, to jest ma martwa miejscowość i nie ma tłumów ludzi, no. Fajnie to wygląda po takich małych wioskach, jak ludzie sobie pod domami e, kibicują. Każdy dom jest jakimiś różowymi pierdołami obwieszony. Tu jest tak trochę to bardziej, że tak powiem, zinstytucjonalizowane, ale za to patrzcie, jaki widok.
Jako naczelni Janusze będziemy później polować, żeby taką, takiego wiewióra spakować do bagażnika oczywiście i będziemy je wystawiać na O L X.
Tak, zabierzemy, <laughs> zabierzemy suweniry i pójdą na Elixa, oczywiście.
Tak, ale dodamy do tego nalepkę bikeshow.
Tak, proszę. Sklep rowerowy już gotowy, różowe Pinarello jest. Wszystko gotowe. No, szkoda tylko, że pogoda nie jest gotowa na Giro, <laughs> bo jutro to będzie, dzisiaj to jest nic. Jutro tu się ma dziać magia dopiero. No i właśnie dosypało świeżego śniegu. Fajnie widać, gdzie jest granica. A my dzisiaj wyjeżdżamy już do linii śniegu. Teraz widać, gdzie deszcz przeszedł na dół. A przed nami dzisiaj na początek dyszka pod górę. Co by nie było, ten podjazd podjedziemy. Czyli Passo Giau będzie kolejna przełęcz do odhaczenia na liście kolarskiego bucket list. Podczas tego wyjazdu też kilka wątków testowych. Testuję dwie rzeczy od Uvexa, czyli kask, który widzicie, Uvex Race dziewięć i okulary Uvexa, których akurat teraz nie mam, bo no dzisiaj słońca w dużej ilości raczej się nie spodziewam, a tam są trochę ciemniejsze szkła, więc będziemy przez najbliższy tydzień testować, także jakieś wnioski na koniec i podsumowanie. To a propos tego, że zaraz pewnie będą pytania. Co to za kask? No to cieszmy się tym widokiem niebieskiego nieba, panie Tomku. To nie jest częste dzisiaj, ale przynajmniej zobaczyliśmy już, jak wygląda Cortina w słońcu.
Nic tam dzisiaj nie potrzeba, oprócz błękitnego nieba.
Oprócz... Dokład, dokładnie tak. Ale jest, słuchajcie, no po prostu ta droga to jest coś, coś pięknego.
Sztos.
A tam widać zło, które przeszło.
Tak jak wczoraj mówiłem, wystarczy nam tak naprawdę dzisiaj do zdjęć wszystkich i materiałów trzy kilometry do góry.
Tak, na upartego.
Możemy wracać do domu.
Gdyby nie chcieć przeżywać przygody, to wystarczy wjechać na trzy kilometry i, i problem z głowy, bo już jest pięknie, ale...
Tak, my też możemy na trzy kilometry wjechać do Lasku Wolskiego.
Tak. No i słuchajcie, skręciliśmy ze skrzyżowania dróg. W jedną stronę było na Falzarego, my teraz na Giau. Teraz będę mówił jak Włoch, już nie Giau, chociaż mamy lekki mindfuck, bo przecież jest spaghetti i Lamborghini, to czemu jest Giau, a nie Giau? To jest rozkmina, ale kończąc ten idiotyczny wątek, popatrzcie, co tu się dzieje. Boże, jak mi tego brakowało.
In the heart of creation, where nothing is real, where nothing but potential.
Jest taki fajny mem z walczącą Godzillą i jakimś tam innym potworem i wiesz, jest dentysta na S-Worksie, architekt na Pinarello i obok rozwala ich pieseł w postaci orlika na dziesięcioletniej szosie.
Mający dwanaście lat.
No, dokładnie na zaciskach szczękowych.
Bez okularów.
To jest właśnie, to są te chwile w życiu, kiedy włoski dzieciak pokazuje, jak się jeździ. Słuchajcie, ten asfalt to jest wylane dosłownie, nie wiem, tydzień maks temu, czyli cała góra, bo Giau jest z dwóch stron wylane nowe. To wszystko na Giro. Kosmos, że zdążyli. Ledwo trochę śniegi puściły, a to już nowa droga wjechała. No i takie krajobrazy tutaj mamy teraz. Świeży czarny asfalt, świeży śnieg w górach, zaspy jeszcze po bokach. Oto słuchajcie, chcieliście zimę w Alpach, to proszę bardzo. Ostatnie drzewa zaraz mijamy i wjeżdżamy w strefę iście narciarską dzisiaj. Ale będzie zaraz kosmos. Podjazd, muszę powiedzieć, że całkiem przyjemny, ale daje trochę w dupę po dniu w podróży. No i bez rozgrzewki, bo w zasadzie wsiadacie na rower pod domem i zaraz dzida podjazd H C. Więc trochę można się zmęczyć, ale myślę, że już jutro będzie zdecydowanie swobodniej, ale jest pięknie. Uhu. Słuchajcie, w tym roku bikeshow w zimie zabrał was do lata, za to w lecie zabieramy was zdecydowanie w zimowe warunki. Giro d'Italia dwa tysiące dwudziesty pierwszy i Toskania. Zaczynamy zabawę. Ciao! Ale to są kosmiczne widoki. Ale muszę wam powiedzieć, że jest lekka inwersja, bo jest jedenaście stopni. Jest ogólnie cieplej niż na dole. Ale za to, no, co ja będę mówił, po prostu popatrzcie. No i wtaczamy się na szczyt. Trochę ludzi jest. Ciao. Jak widać, kampery już też są pierwsze, ale w tym roku z wjeżdżaniem tutaj będzie mega ciężko. Z dwóch względów. Po pierwsze, przez ten śnieg nie bardzo jest gdzie stanąć większej ilości aut. Po drugie, drogę zamykają już dzisiaj o dziewiętnastej, więc jest trochę problem, bo etap jutro tutaj będzie przejeżdżał gdzieś koło siedemnastej, bo na koniec dnia, więc no lekko nie będzie. Czas na kawkę, ogrzać się, poczekać na Tomka i obowiązkowe zdjęcie roweru w śniegu. Są włoscy mastersi. Asfalcik paruje po słońcu, ale temperatura jest taka sobie. Ciao.
Ciao. Ciao.
Uff, ale jest śniegu. <laughs> Widać najlepiej po znakach i po chociażby tamtej ławeczce, która ledwo wystaje z, spod śniegu. Ogólnie rzecz biorąc wieje. Jest naprawdę nieprzyjemnie. Mam nadzieję, że Tomek szybko przyjedzie, bo chętnie bym już stąd leciał gdzieś w dół. A jedyna i największa modyfikacja na ten wyjazd, jeżeli chodzi o sprzęt, to zmiana tarcz hamulcowych i klocków. I teraz po prostu jest taka siekiera, że chyba trochę przesadziliśmy, bo wrzuciliśmy tarczę dwa razy sto sześćdziesiąt Shimano X T R zamiast Ultegra sto sześćdziesiąt sto czterdzieści i do tego wjechały metaliczne klocki. Muszę wam powiedzieć, że na razie jestem w szoku i muszę okiełznać te hamulce, bo są po prostu aż za mocne. Natomiast nie chodziło tutaj głównie o siłę przy tych modyfikacjach i e, wydajność hamowania, bardziej chodziło mi o to, aby powalczyć z notorycznym krzywieniem się i dzwonieniem tarcz Ultegry. Co tu dużo mówić, nie jestem fanem szosowych tarcz Shimano. Uważam, że są bardzo podatne na gięcie, a potem trudno się je prostuje, bo kiedy raz już je wygniemy, to nawet mimo prostowania one potem bardzo są podatne na ponowne krzywienie i przez to dzwonią, wibrują i ogólnie jest z nimi tak sobie. Podobno dużo lepiej jest z tarczami M T B, więc zobaczymy. X T R dwa razy sto sześćdziesiąt. Goście byli super. Ogólnie właśnie zaczyna się śnieżyca, z takich ciekawostek, ale zrobiliśmy sobie foty. Ogólnie panowie byli bardzo ciekawi, skąd jestem. E, bardzo byli ciekawi, ile mam lat i w ogóle było super, także Boże, jak dobrze jest do tego wrócić. Powiem wam, że to jest coś, czego mi mega brakowało, czyli ten klimat ogólnie, możliwości spotkania ludzi w górach, w Alpach, kolarzy, pogadania, pojeżdżenia. No jest po prostu coś, coś fantastycznego. Mega sympatyczni goście. Wymieniliśmy się fotkami, więc pamiętajcie o Instagramie Bikeshow, bo tam wszystko się dzieje na bieżąco i na żywo, bo tutaj na YouTubie trochę opóźnienie jest, natomiast na Instagramie wszystko. A propos wlepek, a propos tej gównoburzy, którą ktoś kiedyś powiedział, jak wklejaliśmy wlepki Bikeshow gdzieś. Tak to wygląda w całym cywilizowanym świecie, jeżeli chodzi o wlepki. Wszystkie kultowe przełęcze, drogi, miejsca, które są związane z rowerami, z motocyklami, z motoryzacją, wlepki są czymś normalnym. Nie wiem naprawdę, jak można mieć z tym problem, więc trochę warto otworzyć głowę na, na inny świat i, i na to, jak to wygląda, tak serio. A, oczywiście wlepki Bikeshow zostawiłem w samochodzie, więc będę to jutro musiał wrócić, żeby wlepkę y, przyczepić. Swoją drogą bardzo ładna śnieżyca. No to pierwsza włoska kawka dwa tysiące dwudziesty pierwszy, panie Tomku. Zdrowie. Za ten sezon. Pod te Giro, panie kolego. I za bezpieczny weekend.
Robimy właściwie własny Giro, bo jedziemy w dalszym ciągu w głąb Włoch.
Tak, no, to jest nasze y, Giro ze śniegu na, ba- nad basen. Taki jest plan.
Steers the wheel. But can you do what you wanna do? 'Cause I believe that it's rare. Only badass people do that.
Słuchajcie, pierwszy śnieżny zjazd w Alpach dwa tysiące dwudziestym pierwszym teraz przede mną. Musicie mi wybaczyć, ale ujęć ze zjazdu nie będzie, bo nie jestem samobójcą. Będę szczęśliwy, jak zjadę cały i bez odmrożonych jajek, czterech liter i tym podobnych. Po prostu <laughs> robi się naprawdę grubo, więc ahoj przygodo i lecimy w dół. Dobra, powiem bez ściemniania, to był najbardziej hardkorowy zjazd w moim życiu. Najpierw śnieżyca u góry i dwa stopnie ciepła. Po prostu kontrola nad rowerem z zamarzniętymi, zamarzniętymi palcami, kiedy nie czujecie w ogóle, czy naciskacie klamkę hamulcową. Właśnie sobie wsadziliście turbomocne hamulce i wszystko jest zlane wodą, po prostu perełka. Naprawdę na dole zaczęło jeszcze lać w bonusie, więc totalny test wodoodporności wszystkiego, no na razie niby działa, ale zaczęło mną tak telepać na dole z zimna, że bałem się, że zaraz się wyłożę, bo normalnie jak na motocyklu shimmy, po prostu zaczynało mi telepać całym rowerem od y, tego, jak ja dygotałem z zimna. No po prostu hardcore. Dzisiaj jest wszystko. Słońce, śnieg, piękne widoki, parujący asfalt, zlane deszczem woda, e, droga, no kosmos. Zjechaliśmy, a teraz lecimy tam znowu na pod górę, pod górę i jedziemy, czy jedziemy, jadę, Boże, na ostatnią przełęcz dzisiaj, ale fantastycznie jest tutaj stać i patrzeć na te wszystkie nazwy, na Marmolada, na tutaj, co my tu mamy ciekawego jeszcze z przełęczy, na Passo Pordoi i tam jest na Passo Giau, z którego właśnie zjechaliśmy, no po prostu mega się cieszę, że tutaj jestem. Pieprzyć tą pogodę, jest po prostu jest fantastycznie i da się jeździć na rowerze i to jest najlepsze, ale naprawdę doznania są hardkorowe. Ale jest niesamowicie ładnie, jest zerowy ruch, bardzo pusta droga. Przed chwilą dosypało śniegu w górach, jak widać, ale z drugiej strony już się pojawia jakaś zieleń i jakieś znaki wiosny, więc no wyjątkowy czas, no te drogi są piękne cały rok. Ja gorąco wam tutaj pole- polecam przyjechać choćby w lecie, ale tak jak teraz to ma wyjątkowy klimat, tak jak mówiłem, jednak regularnie staram się docierać w Alpy w lecie, ale to jest najwcześniejsza pora, kiedy docieram tak wysoko, bo byliśmy dzisiaj na ponad dwóch tysiącach stu metrach i no robi to wrażenie, jest ciężko, co zresztą widzieliście i słyszeliście, ale jest ciężko i pięknie, więc warto, no po takie rzeczy człowiek robi jednak to wszystko. Po to są te cholerne ciuchy, które często kosztują tyle kasy, żeby było trochę bardziej komfortowo. Po to są te rowery, żeby się zużywały. I po to jest ta praca, żeby móc wydać kasę na takie wyjazdy. Po prostu cieszyć się życiem, bo no, takie rzeczy się pamięta potem. Sorry za te uniesienia teraz, ale ja jestem po prostu zachwycony tym dniem.
The first rays of the sun Hit the fresh green leaves, and a rabbit not many weeks old eats some greens and shows.
No i zaczynamy kolejny podjazd, czyli jedziemy na Falzarego. Około piętnastu kilometrów do przełęczy. Z tego no większość pod górę. W tej chwili mam już tysiąc trzysta metrów pod górę na trzydziestu czterech kilometrach. Czyli no będziemy dzisiaj bardzo blisko dwóch tysięcy metrów, więc w sumie to chyba niedawny projekt dwa tysiące <laughs> zostanie pobity, jeżeli chodzi o dystans, na którym da się zrobić dwa tysiące metrów. No ale dobra, nie jesteśmy pod Wieliczką. Patrzcie, co tu się szykuje na koniec podjazdu dzisiaj. Serpentynki na estakadach kamiennych, ale będzie perełka na koniec, ale huh, jest ciężko. Słuchajcie, trasa pod projekt dwa tysiące została trochę wyśrubowana. dwa tysiące na czterdziestu sześciu kilometrach dzisiaj, ale dało w dupę, a to jeszcze nie koniec. Przede mną takie perełki teraz. Jeszcze z dwieście do szczytu metrów spokojnie zostało. Słuchajcie, miałem mówić, że Falzarego takie sobie, ale końcówka jest taka, że zmieniam zdanie. Piękny podjazd, trochę inny. Na początku bardziej łagodny, w ogóle wydaje mi się, że jest bardziej łagodny niż Giau, ale on ma swój urok. Teraz zaczyna trochę wiać, więc dociskamy do końcówki. Trzeba będzie szybko na dół uciekać, bo zimno. Słuchajcie, kolejne miejsce na kolarskiej mapie zaliczone. Passo Falzarego. W całej okazałości. Pogoda taka, jaka powinna być o tej porze roku. Wieje, jest osiem stopni, ale nie pada, jest słońce. Jest przede mną suchy zjazd, więc w końcu można zjechać i nie walczyć o życie. Nie wiem, co będzie jutro, nie wiem, czy uda nam się kibicować na podjeździe, czy będziemy kibicować na finiszu, bo jednak ma lać bardzo mocno i w górach ma padać dużo śniegu, a nie mamy opon zimowych. Jeżeli chodzi o wyjazd samochodem, plus drogę dzisiaj zamykają o dziewiętnastej. Ale super, że udało się wrócić do wyjazdów, że udało się zaliczyć te Dolomity. Za dwa dni się transferujemy w zupełnie inne, ciepłe, myślę, że radykalnie odmienne pogodowo miejsce, ale fajnie, że był ten epizod z Dolomitami i wracamy do wyjazdów po Europie w takim stylu, w takim miejscu. Ja też tu jestem pierwszy raz z rowerem, więc wybaczcie mi entuzjazm, jeżeli mnie dzisiaj ponosi. Wiem, że dzisiejszy vlog jest taki bardziej kronikarski, a trochę mniej filmowy, ale no warunki są momentami jakie są, plus dużo emocji chyba, więc póki co ja lecę na dół. Do zobaczenia w kolejnym odcinku jutro. W zasadzie ja będę nagrywał jutro, wy zobaczycie ten odcinek za dwa dni, czyli Giro d'Italia, etap do Cortina di Ampezzo, to już wkrótce. Śledźcie Bike Show, klikajcie łapki w górę, w dół i pamiętajcie o subskrypcji, subskrypcji tego kanału. Dozo!
When will tomorrow come? Today's a shadow, it's a dream. Haunted by the past.